Sprawdźmy, czy będziemy potrafili rozłożyć taki trójmian kwadratowy na czynniki. Trójmian 4x kwadrat odjąć 8x odjąć 12. No i zachęcam Cię jak zwykle, wciśnij pauzę i spróbuj najpierw samodzielnie to zrobić. No dobra, jak mamy taki wielomian, który chcemy na czynniki rozkładać, zawsze warto na początek, po to, żeby sobie uprościć potem rachunki, zobaczyć, czy nie ma jakiegoś wspólnego czynnika liczbowego, który można by tutaj wyciągnąć. Widzimy, że te wszystkie czynniki liczbowe 4, minus 8, minus 12 dzielą się na przykład przez 2, więc moglibyśmy dwójkę wyciągnąć, ale dzielą się też przez 4, więc możemy czwórkę wyciągnąć. No i większego dzielnika już tutaj nie znajdziemy, czyli wyciągniemy sobie czwórkę przed wszystko, przed nawias i co nam wtedy zostanie? Z 4x kwadrat, jak wyciągniemy 4, to zostanie nam x kwadrat. Z minus 8x, jak wyciągniemy 4, to zostanie nam minus 2x, a z minus 12 zostanie nam po prostu minus 3. No i możemy teraz rozkładać na czynniki dalej. Wyciągnęliśmy tutaj jeden czynnik, no ale tutaj mamy trójmian kwadratowy, który być może rozłoży się na czynniki. No to sprawdźmy, czy się rozłoży na czynniki. Zobaczmy, czy istnieją takie liczby, że jak je pomnożę, no to dostanę minus 3, a jak je dodam, a dodać b, to dostanę minus 2. Czy są takie liczby? No widać, że muszą być przeciwnych znaków, żeby ich iloczyn był ujemny. No to jak na przykład wezmę a równe minus 3, a b wezmę równe 1, no to będzie się zgadzało, bo minus 3 razy 1 to będzie minus 3, minus 3 dodać 1 to będzie minus 2. Czyli mogę ten mój trójmian kwadratowy zapisać w takiej postaci, że to będzie x plus a razy x plus b. No a jest minus 3, czyli będzie x minus 3, b jest 1, czyli plus 1. Mogę sprawdzić. X razy x to będzie x kwadrat, to się zgadza. Minus 3x plus 1x będzie minus 2x i minus 3 razy 1 to będzie minus 3. Czyli rozłożyłem na czynniki. I jeszcze właśnie w taki sposób, że wyciągnąłem tutaj wspólny czynnik liczbowy, że tutaj już przy x-ach nie mamy żadnych współczynników, czyli te wielomiany są tutaj, jak to się mówi, unormowane. No i to jest taka najwygodniejsza do dalszej obróbki postać iloczynowa. To zróbmy jeszcze jeden przykład. Powiedzmy, że mamy taki trójmian kwadratowy minus 3x kwadrat plus 21x minus 30. No i teraz widzimy, że te wszystkie te czynniki liczbowe dzielą się przez 3, czyli mógłbym na przykład tutaj 3 wyciągnąć przed nawias. I co mi zostanie? Z pierwszego zostanie mi minus x kwadrat, z drugiego mi zostanie plus 7x, a z trzeciego minus 10.
No i to jest dobrze, mogę tutaj dalej ten trójmian kwadratowy rozkładać na czynniki, ale tutaj mam minus przy x kwadrat, czyli ten współczynnik tutaj nie jest 1, tylko jest minus 1. Więc może lepiej byłoby na początek wyciągnąć minus 3 przed nawias. To zobaczmy, co to nam da. No to z tego pierwszego nam zostanie x kwadrat. 21x, jak podzielimy przez minus 3, to będzie minus 7x. No a minus 30, jak podzielimy przez minus 3, będzie plus 10. Czyli jak wyciągniemy minus 3, to dostaniemy taki trójmian, który po prostu różni się od tamtego znakami tych wszystkich współczynników. No i teraz tutaj znowu możemy dalej próbować rozłożyć ten trójmian, który mamy tutaj w nawiasie, na czynniki. No to znowu zastanówmy się, czy znajdziemy takie liczby, że ich iloczyn będzie równy 10, a ich suma a plus b będzie równa minus 7. To zastanówmy się, co to mogą być za liczby. Iloczyn 10, suma minus 7. Jak iloczyn jest dodatni, to widzimy, że muszą być tego samego znaku. Suma jest ujemna, czyli obie będą ujemne. No to żeby ta suma była minus 7, no to na przykład możemy wziąć a równe minus 5, a b równe minus 2. Iloczyn będzie 10, a suma będzie minus 7. Czyli to na pewno się zgodzi, czyli możemy napisać, że to jest minus 3. No a tutaj w nawiasie wpiszemy sobie to, co nam wyszło z tych rozważań, czyli będziemy mieli x plus a, czyli minus 5 razy x plus b, czyli minus 2. No i możemy sprawdzić, że to jest rozkład, czyli mamy znowu rozkład na czynniki, wyciągnęliśmy czynnik liczbowy i dalej mamy iloczyn takich dwóch dwumianów pierwszego stopnia, które są już unormowane. Współczynnik przy x jest równy 1.